By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Witamy Państwa w programie.
Trudny tydzień.
Wracamy po około dwumiesięcznej przerwie, która spowodowana była długotrwałymi poszukiwaniami psa Dingo, którego tak wszyscy się domagali. W dzisiejszym programie przedstawimy następne zagadnie- następujące zagadnienia.
Wydarzenia, które podsumujemy w tym tygodniu, będą to:
A w sumie w tym miesiącu opowiemy o bajkach z języka niemieckiego, Akademii z okazji dnia trzeciego maja, opowiemy o Tomaszu M., który ściągał na biologii z telewizora oraz przeprowadzimy wywiad ze znalezionym ostatnio psem Dingo. Ale najpierw podamy informacje, które zdobył nasz tajny agent Jesus.
wczoraj Chuck Norris popełnił dwa razy samobójstwo. Dzisiaj chce to powtórzyć.
Okazało się też, że Chuck Norris wczoraj skończył liczyć do nieskończoności. Trzeci raz. Oraz raport z Castoramy. Chuck Norris pobił ceny w Castoramie. Teraz drobna historyjka z naszego życia. Więc wczoraj byłem sobie w banku. Wchodzę, podchodzę do urzędnika, który daje mi fakturę. Patrzę, a obok mnie stanął Chuck Norris, który spojrzał na fakturę. Bank tego nie przeżył. Urzędnik także. Ale to było suche.
<laughs> No, strasznie suche.
A teraz przejdźmy do naszego pierwszego tematu. <laughs> Pierwszo, pierwszą sprawą jest sprawa przygotowań do bajek z języka niemieckiego grupy A z języka niemieckiego klasy drugiej B. Otóż y, grupa A,
Przygotowywana przez panią K.
tak, y, do bajek, które się odbędą już w najbliższy piątek dwudziestego siódmego kwietnia, tak świetnie się przygotowała, że nie miała jeszcze ani jednej próby. Kilka razy tekst i strony zostały przeczytane, jednak ani scenografia, ani stroje, ani role nie są przygotowane do końca.
Czyli jak zawsze.
No, tak jak w tamtym roku. A w tamtym roku i tak grupa A wygrała. Zobaczymy, co będzie w tym roku.
Kolejną sprawą przeprowadzoną w naszym programie będzie sprawa Akademii prowadzonej przez panią K, która to od, ma się odbyć trzydziestego kwietnia w poniedziałek, lecz do tej akademii nikt nie został przygotowany, ani nie było żadnej y, poważnej próby. Była tylko jedyna, była tylko jedna próba na korytarzu.
Jak to nie? Była świetna próba.
Która trwała trzydzieści minut, yy, która była <laughs> niesłychanie yy, chaotyczna i zakłócana, i zakłócana przez...
I była niesłychanie emocjonująca przez uczniów klasy trzeciej A i trzeciej B.
Otóż to.
Poprosimy w tej sprawie o komentarz e, naszego eksperta. Dzień dobry, teraz spytamy naszego gościa specjalnego, co sądzi o widzianej przed chwilą Akademii z okazji trzeciego maja.
Za dużo rudych było w waszym zestawieniu. Za dużo rudych.
Tak, mówisz? A coś jeszcze?
Jedna ruda, druga ruda, trzecia ruda, no nie wiem, stary powiedzieli.
No to bardzo trafne spostrzeżenie, ale co jeszcze? Podobało ci się?
Naucz się mówić R. A powiedz rabarbar.
Rabarbar.
A powiedz rabarbar.
Rabarbar.
Nie no, za dużo rudych. Zdecydowanie za dużo rudych. Jebać rudych i łysych. Dlaczego łysych? Bo kiedyś mogli być rudzi.
Coś jeszcze?
Batkę pierdolę robię.
No zadawaj pytania.
No nie wiem, podobało ci się, co sądzisz o grze aktorskiej Konrada?
Konrada?
No.
Łabęcki, łabęcka gra aktorska.
Co sądzisz o y, zacny, zacnym śpiewie tych, co śpiewali? Te...
To rude śpiewało, to mi się nie podobało. Wszystko co rude jest.
Byli ludzi.
Ale obok nich stali ludzi, wszystko co rude jest. Czy nie było spięcia, jak ruda podeszła do mikrofonu?
<laughs> No, było strasznie, no ale nie śpiewali tego ludzi, to, to, to śpiewali.
Głos jak świnia kaszel, więc ludzie.
Trzecią już sprawą poruszaną w dzisiejszym odcinku yy, będzie sprawa Tomasza M., który zrobił sobie nietypową ściągę na biologię, narysował ją na wyłączonym telewizorze, który był strasznie zakurzony. A mianowicie e, kat była, była kartkówka z układu rozrodczego, a Tomasz M. narysował na telewizorze dziwny obrazek, który pani K, nauczycielka biologii, skomentowała, że są to słuchawki od Walkmana.
Obrazek właśnie zaprezentujemy.
Czyż nie, czyż nie przepiękny? <laughs> No.
Ściąga idealna.
Widać, że Tomasz ma talent. Spytamy zaraz Tomasza o jego komentarz na temat tej sprawy i jego ściągi. Co nam o tym powie.
A więc, Tomaszu, powiedz nam, co sądzisz na temat swojej ściągi?
No, nie nauczyłem się na lekcji, więc musiałem narysować ściągę na zakurzonym telewizorze. Razem ze mną ściągał Patryk Siciak.
Patryk Siciarz, to ciekawe.
Tak.
Dziękujemy za uwagę.
A teraz przejdźmy do tematu.
Ostatniego. Psa Dingo. Jego poszukiwania trudów.
Nie obyły się bez emocji. Ale jednak mimo wszystkich trudów, przeciwności losu, w końcu znaleźliśmy tego psa Dingo. No i udało się nam go przekonać, by zgodził się na wywiad. Zapraszamy na reklamy!
Sprawdzimy dziś, co konsumenci sądzą o nowym pomyśle Knorra. Fiksie spaghetti bolognese z bułką. A więc ruszajmy. Dzień dobry, smakuje panu bułka?
Mmm, bułka fix, pycha.
By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.